Dzisiaj bardzo prosty makijaż brew, oko i policzek wykonany dwoma produktami. Róż nakładam na zewnętrzny kącik oka oraz na załamanie powieki. Cień espresso delikatnie rozprowadzam w zewnętrznym kąciku oka górnym i delikatnie w dolnym kąciku przy dolnej powiece. Brązowy cień espresso nakładam na brwi, uzupełniając brakujące włoski. Następnie róż nakładam na policzki. Od razu twarz wygląda dużo młodziej i bardziej świeżo. Na zakończenie nasz topowy tusz Lash Intensity, który dwieście procent objętości nadaje naszym rzęsom. I gotowe. Co sądzisz o takim minimalizmie w makijażu?